Już troszkę się wyciszymy teraz. Serdecznie witam wszystkich. Począwszy od tych, którzy mają służbę, a skończywszy na wszystkich uczestnikach orszaku. Witam Was serdecznie. Królów witam też serdecznie. Nasze władze miasta i gminy też serdecznie witam. Oczywiście druhów skautów z druhną Dorotą na czele, którzy będą giermkami i aniołami. Kto jeszcze nie ma korony, to anioły ro, roz, latają z koronami. Kochani, bierze, te, ma, są śpiewniki też. Wszystko zabieramy później ze sobą. To, to jest do wzięcia do domu. Na koniec mszy świętej także dostaniemy okolicznościową gazetkę, też do domu, też gratis. Wszystko gratis dzisiaj. Super. A cukierki to nie wiem, czy gratis.
Chcemy razem przeżyć Orszak Trzech Króli dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, aby wraz z trzema królami złożyć hołd Jezusowi i wyruszyć w drogę do stajenki. Nasze tegoroczne hasło W jasełkach leży nawiązuje do osiemsetlecia pierwszego przedstawienia jasełkowego zorganizowanego przez świętego Franciszka. Pragniemy, aby tradycja rozpoczęta przez świętego w Asyżu, którą pielęgnujemy, uczestnicząc w Orszaku Trzech Króli, trwała przez kolejne setki lat i opowiadała światu o cudzie narodzin Zbawiciela. Oddajmy więc głos jednemu z królów.
Gwiazda wielka dziś w nocy na niebie zajaśniała. Panie, spełniasz swą obietnicę. Chwała Ci, chwała. Wyruszam dziś w nocy za gwiazdą do celu. Za mną na pewno podąży ludzi wielu.
Wyruszyli trzej królowie za gwiazdą nieznane. Każdy chciał odnaleźć szczęście tak wypatrywane. Spotkali się po drodze i dalej już razem ruszyli. Do Jerozolimy po wielkim, po wielkim długim czasie przybyli.
Popatrzcie, nasza gwiazda się zatrzymała, tam na niebie.
Ach, jakie piękne miejsce!
Zobaczmy, może tutaj znajdziemy króla, którego szukamy.
Czyżby te tłumy także szukały tego wspaniałego władcy?
Spytajmy, może ktoś wskaże nam drogę do celu.
Gdzie znajdziemy miejsce, w którym będziemy mogli zobaczyć nowonarodzonego króla?
Popatrzcie, to tam! Ruszajmy w drogę zatem.
I formujemy orszak i wyruszamy. Najpierw kohorta królów, królowie, a za królami podążymy my.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Królowa zgubiła koronę. Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Gdzie macie koronę? No. Anioły i druhowie mają e, tam korony, więc proszę sobie zabrać. Są śpiewniki, są... Na koniec mszy będą też gazetki do zabrania. Wszystko proszę zabrać, żeby to nie zostało w parafii. Poczytać, pooglądać. Orszak wchodzi już w bramy terenu kościoła.
Płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogą narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.
Kohortę królów zapraszam na prawo. Śpiewamy kolędę.